Remont czas start. Dobra. Dobra, pędzle odpakowane. No, ja oczywiście nie pomyślałam tak naprawdę, ale można było ściągnąć ten karnisz.
No i tak do wyrzucenia, nie?
No tak, tylko chodzi mi o to, że pewnie łatwiej będzie malować bez tych... Ale to następnym razem, bo to nie będziemy aż zahaczać może tamtej ściany jeszcze, nie? Na razie.
Nie no, w sumie to jest bardzo szybko tutaj pociągnąć, więc tutaj nie problem. Karnisz możemy też ściągnąć.
Dobra, skupmy i tak się na razie na tych, bo i tak tu będą najważniejsze rzeczy te meble, nie?
Aha.
Więc ogólnie będzie tutaj szafa, a tutaj będzie regał. Więc zobaczymy, czy się zmieści. A z tej strony będzie komoda. Już mi się to podoba. Dobra. To co, muszę rękawiczki? O nie, kocica tu już chodzi. <laughs> Kićka, chcę zobaczyć, co to tak. Zobacz, Kićka, widzisz? Takie zmiany tu idą. Widzisz, jakie piękne zmiany tu idą? Zobacz. Widzisz? Tak, tak, no, patrz. Możesz powąchać. No, widzisz? Ładne zmiany. Ładne, nie? Zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, idziemy z tobą tutaj. Będziemy otworzyć.
Tak.
Trzeba ją tak rozmieszać.
No, bo bez tego, wiesz, lipa. Jak się zapomniała rozmieszać, to <laughs> później, wiesz, później będą takie plamy, ona będzie spływać tak dziwnie.
Mhm.
Plamami, ona nie będzie jednorodna. Normalnie na budowie mają takie, wiesz, specjalne takie...
Ja wiem, taki, no.
No. To teraz zdecyduj, jaką część chcesz. Ściany.
No, ja tu wróg.
No wtedy tak.
No bo ty będziesz jechał pewnie od tamtej strony.
Tak, to ty będziesz w tamtą, co? Jechać.
No, tą ścianę w tamtą, no.
Mhm. Dobra.
Mam nadzieję, że nie wyjdzie tak strasznie się złowieszczo. W sensie z mojej strony.
Teraz tak, malujemy dwa razy, nie?
Mhm.
Najpierw jeden raz przechodzimy całą ścianę, troszkę wyschnie i drugi raz idziemy.
Mhm. Dobra.
I jeżeli chodzi o malowanie, to ja ci pokażę jakby. Najpierw, no zaraz po kolei pokażę jakby technologię.
A ten mały to jest do takich tam przy drzwiach, tak?
Przy drzwiach, tutaj, gdzie wałek nie dojdzie, tam róg, sam róg, wiesz.
Mhm.
Teraz ja naleję trochę farby sobie.
Dobra. Mhm. Uuu.
Na razie tyle.
Mhm.
Już tobie. Trzeba uważać, żeby nie wdepnąć w to, żeby się nie wylało.
Ja chyba na skarpetach będę, nie w kapciach.
No, nie, lepiej na bosaka. Szkoda skarpet.
Ale to są wcale takie to wiesz, to wiesz.
Jak ci będzie się kończyć farba, to będziemy dolewać, nie?
Aha, dobrze.
Lepiej zamykać, żeby ona nie schła.
Dobra, i teraz co? Jak ja zacznę tutaj, to od góry, tak? Jechać w dół.
Od góry w dół.
Dobrze.
Najpierw na sucho ci pokażę. Czyli po prostu zaczynamy tutaj, dociskamy do tego, nie?
Okej, czyli tam do tego sufitu, no.
I lecimy w dół jakby. I za jednym razem jeden wałek nabiera pokrycie gdzieś mniej więcej na taki kawałek farby.
Okej, aha.
Później nie na siłę nie rozwałkowywać, tylko nabrać nowej farby na wałek i dalej.
Aha. Mhm.
Tylko pamiętać, żeby jedna plama farby się przechodziła płynnie w drugą, żeby nie było tak, że jest jakaś przerwa i znowu farba. Rozumiesz, nie?
Rozumiem, ale czy ja tak zrobię?
Żeby to jedno w drugą.
<laughs> Okej.
Ja mogę ci pokazać.
Dobra, to może taki pierwszy plaśnij mi. Ty musisz chodzić na krzesło, czy nie?
Najpierw musimy... Nie, ja chyba na bosaka, bo szkoda mi kapci.
To ja też.
Cały na farbie. Zobacz, musimy tak. Bierzemy farbę i tutaj na tej kratce szorstkiej rozwałkujemy, żeby cały wałek był
Mhm. Mhm.
w tej farbie. I rogi też, tak? Na przykład w tą stronę, jeszcze w tą. O, teraz on jest jakby taki pełny farby.
Mhm. Dobra.
Jak dobrze to ten.
O wow.
Teraz wchodzimy.
No i zaczynamy powiedzmy od góry lecieć.
Mhm.
Pierwszy okres może się pojawić taki o, to są takie fusy z tego wałka, nie? To je musimy trochę tam powydobywać, zanim one wszystkie wyjdą.
A, okej. Okej.
No i już jakby ta farba się kończy.
Aha.
Te fusy. To nie przejmuj się, bo drugi raz będzie jeszcze na czysto.
Tak. Mhm.
I tu już się kończy, czyli trzeba znowu nabrać i gdzieś stąd zacząć lecieć, nie?
Okej. Dobra, to już mogę ja.
Tu już jest kolor położony.
Ja oczywiście będę niższa niż ty.
Te fusy wybieraj i gdzieś tam po prostu je wrzucaj, bo te wałki, wiesz, dopiero co kupione, więc...
Dobrze.
Aha. I sobie tak porządnie. No i tak jedziesz jakby. To ja zabieram.
Mhm.
Jak będziesz stawać na krzesło, pamiętaj, żeby nie stawać tam na skraj, żeby się nie przewrócić, nie?
I to jest okej? Patrz.
Tak, to jest okej.
O, wow.
Żeby tam się nie przewrócić.
Dio mio. Amore.
No i po prostu, wiesz, trzeba patrzeć, żeby był taki gęsty, równomierny, gęsta, równomierna warstwa.
O, a u mnie jak to wygląda?
Spoko, no. To pierwszy raz to i tak jakby. Jeszcze trochę będzie tam coś prześwietywać, czy coś, to jest normalne. No, super ci idzie.
<laughs> Ale to ręce nie będą boleć.
A, no.
A ja jeszcze schodzę kostką.
W sensie będziesz odczuwać zmęczenie, wiadomo.
Mhm.
Ta farba jest też lateksowa, ona jest odporna na zmywanie, na wilgoć, ją można myć.
A to fajnie.
Jest taka lepsza.
Ale u góry to kurczę, ja nie wiem, czy tam tym drugim nie trzeba będzie jechać. Bo tu taki pasek się robi.
Jak coś trzeba będzie, tak, przejedziemy.
Ja jestem pewna, że się szybciej zmęczę niż ty.
Nie no wiadomo, ale to nie To na spokojnie tam.
Bo ty już kończysz ścianę, ja dopiero fasad.
Nie no jak jeszcze dopiero zaczynam.
<laughs> To wszystko lata.
Tak.
Jak to wygląda?
Spoko, fajnie.